Co ty mówisz, Zoja? No mówię ci prawdę. Po co miałabym cię okłamywać? Nie no, nie mówię, że kłamiesz, ale po co to spotkanie, po co takie coś? O, heja dziewczyny. Werka, dobrze, że jesteś. Muszę ci coś powiedzieć. Ale się przygotuj na wielki szok. A co się stało? Werka, no nie zgadniesz, kogo ja wczoraj spotkałam. Kogo spotkałaś? Twoją mamę. Ale mi też szok, naprawdę. No ale daj jej dokończyć. Werka, twoja mama spotkała się wczoraj z Marcinem. Co? Po co? Po co ona niby miałaby się z nim spotykać? Może coś ci się pomyliło? Nie, jestem pewna, że to była twoja mama i Marcin. Na 100%. O rety, czyli oni coś kombinują. Tylko co? Nie mam pojęcia. Niestety nie słyszałam ich rozmowy. Podeszłam jak najbliżej. Bliżej już nie mogłam, bo by mnie zobaczyła twoja mama i wiesz. No, no. No dobra, zapytam ją, o co chodzi. Co ona znowu kombinuje? I co kombinuje Marcin? Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, żebyś pytała. I tak nie powie ci prawdy. Może powinniśmy ją śledzić. Nie będę jej śledzić. Zapytam wprost. No zrobisz, jak uważasz, Werka. Ja chciałam cię tylko poinformować o tym, że ich spotkałam. No dzięki. Ach, same problemy z tą mamą mam. A kiedy jest sprawa w sądzie? No jakoś w przyszłym tygodniu. Już nie mogę się jej doczekać. Ja tak samo i moja mama też, ale wiesz, Werka, że jeszcze do nas nie wrócisz, to będzie dopiero pierwsza sprawa w sądzie. No wiem, dobra, chodźcie na lekcję. Och, idealnie. Angela! O, słucham pani Gieniu. Wychodzisz gdzieś? Tak, wychodzę, mam dzisiaj spotkanie. Może spotkanie w sprawie pracy? O, w sprawie pracy? Jeszcze czego? Pani Gieniu, ja nie chcę pracować, nie nadaję się do żadnej pracy. Ach, tu masz podsumowanie miesiąca. Jakie podsumowanie miesiąca? Co to jest? 1700 złotych? Za co? Za mieszkanie. Tak się umawiałyśmy. Jeśli nie będziesz spełniała moich warunków, będziesz płaciła. Ale przecież Weronika pani sprzątała, gotowała i w ogóle robiła wszystko. No nie wszystko, moja droga, nie wszystko. Zresztą to ty miałaś się tym zająć, a nie dziecko. Och, i skąd ja pani wezmę takie pieniądze? Nie wiem, ale masz 3 dni na zrobienie opłat. W przeciwnym razie wyrzucę cię stąd. Co za stara krowa! Jak to mnie wyrzuci? Z dzieckiem mnie pani nie wyrzuci! Powiedziałam, że wyrzucę ciebie, a nie Weronikę. A jak będzie trzeba, to wyrzucę was obie. Nie będę miała skrupułów. Niemożliwe! Och, i skąd ja wezmę te pieniądze? O, no cóż, będę musiała iść do mojej siostry. Będę musiała jej popłakać troszeczkę na Weronikę. To na pewno mi da kasę.
Werka, niestety nie udało ci się wygrać konkursu. Napisałaś przepiękny wiersz, zajęłaś 5. miejsce. No wiem, proszę pani. Ale za twoje starania dostajesz 6 z języka polskiego. Naprawdę? Tak, oczywiście. Weronika, napisałaś fantastyczny wiersz, bardzo mi się podobał, chociaż był trochę smutny. No tak, ostatnio mam taki nastrój. No dobrze, wracajmy do lekcji, ale jestem z ciebie bardzo dumna. Cieszę się, że się tak poprawiłaś. Brawo! Dziękuję. A teraz bierzmy się do pracy. Kilka godzin później. Znowu tutaj przyszłaś po pieniądze, których nie dostaniesz tym razem, moja droga. Och, siostra, no ale ja nie mam za co utrzymać Weroniki. Muszę zapłacić 1700 złotych za mieszkanie. A gdzie tutaj jedzenie i rzeczy dla Werci? Nie obchodzi mnie to. Trzeba było iść do pracy. No siostra, już nie bądź taka. A co się tutaj dzieje? Angela, czego tutaj szukasz? O, może ty będziesz mądrzejszy od mojej siostry? Ona nie chce mi dać pieniędzy. No i bardzo dobrze. Sama idź do pracy i zarób pieniądze. Och, no przecież ja muszę zapłacić za mieszkanie. Mam 3 dni, inaczej nas wyrzucą. I bardzo dobrze. Może wtedy Weronika będzie mogła wrócić do nas szybciej. Nie oddam wam jej nigdy w życiu. Łamiecie mi serce. Do kogo mam pójść prosić o pomoc? Za robotę się weź, idź do pracy i zarób pieniądze. Nic nie robisz całe dnie. Na ciuchy jakoś masz kasę. Ciekawe skąd, może kradniesz? Nie kradnę, nie mów tak. Wynoś się z naszego domu, nie chcemy cię widzieć. Och, naprawdę, jak wy możecie mi to robić? No dobrze, pójdę sobie. Wyląduję razem z Weroniką pod mostem, tak będzie. Jak ona śmie w ogóle tu przychodzić? Och, nie wiem, ale już mam jej dosyć. Przychodzi tu i żebrze, jakby nie mogła pójść do pracy. Nie martw się, pierwsza sprawa w sądzie jest już w przyszłym tygodniu. No już nie mogę się jej doczekać. No, myślałam, że dadzą mi jakieś pieniądze, a oni tak się zachowali. No cóż, będę musiała sobie poradzić inaczej. Och, tylko jak? Może ten Marcin, może on mi jakoś pomoże. Wezmę go na litość, poszantażuję troszeczkę. Coś wymyślę na pewno. Po lekcjach. Dziewczyny, gdzie idziecie? Do domu? Czy może idziemy razem do parku? Ja idę do mamy, do sklepu. Dzisiaj jest dłużej w pracy, chcę jej pomóc.
A ja idę do domu. Obiecałam pani Gieni, że pogram z nią w szachy. Hej, Werka, codziennie grasz w szachy? No, szykuję się do turnieju. Co? Do jakiego turnieju? Pani Gienia powiedziała, że jestem naprawdę świetna w szachach. Bardzo dobrze mi idzie gra. No i chciałaby mnie zapisać na jakiś turniej. O, słyszałam o takich turniejach. Można wygrać sporo pieniędzy. No, dokładnie, ale nie liczyłabym na to, że zajmę pierwsze miejsce. Czemu nie? Skoro pani Gienia tak cię chwali, to może naprawdę jesteś dobra. I jestem dobra. Wygrałam z nią już kilka razy. Wow, no dobra dziewczyny, ja muszę uciekać. Ja pójdę kawałek z tobą, też idę w tamtą stronę. No dobra, to chodź. Na razie, pa! Anka, a ty mogłabyś ucałować, wytulić ciocię ode mnie? Jak ona się w ogóle czuje? Dobrze, ale malutki już pcha się na świat, to niedobrze. No wiem, słyszałam. Mam nadzieję, że ciocia jest spokojna, nie denerwuje się. Tak, raczej jest spokojna. No dobra, ja jeszcze idę siku i spadam do domu. No dobra, dobra, to do zobaczenia. No pa! O Marcin, jesteś wreszcie. Tak się cieszę, że cię widzę. Coś się stało? Brzmiałaś na bardzo zdenerwowaną przez telefon. No stało się, stało. Musisz mi pomóc. Cała nadzieja w tobie. A co się stało? Werka jest w niebezpieczeństwie. Co? Jak to? Miała wypadek? Jest w szpitalu? Nie, ale wiesz co? Jak nie zapłacę w przeciągu 3 dni 1700 złotych tej pani Gieni, staruszce, to ona nas wyrzuci z domu. Och, już myślałem, że to naprawdę coś strasznego się stało. No a nie stało się. Gdzie ja z nią pójdę? Pod most? Sorry, ale to nie moja sprawa. Jesteś dorosła, jesteś jej mamą. Ona jest pod twoją opieką, a nie pod moją. Musisz się nią zaopiekować, czyli musisz iść do pracy. Marcin, proszę cię, pomóż mi. Ukradnij coś, coś drogiego i sprzedamy to razem. Pomogę ci, proszę cię. Nie, sorry, ale niedawno wyszedłem z więzienia i nie chcę tam wracać. Marcin, błagam cię, nie mam się do kogo zwrócić o pomoc. Tutaj nikogo nie mam, a moja siostra odwróciła się ode mnie. Ach, no dobra, przemyślę to. Och, dziękuję ci bardzo. Taki mężczyzna jak ty to skarb, wiesz, Marcin? Dobra, dobra, zastanowię się, co byśmy mogli ukraść i dam ci znać. Dobrze, będę czekała na wiadomość. A teraz sorry, ale muszę już iść. Na razie.
Och, wiedziałam, że on mi pomoże. Dzień dobry. Pani Gieniu, co tak pięknie pachnie? Dzień dobry, przyszłaś w samą porę. Właśnie nałożyłam obiad dla ciebie i dla mnie. O, dziękuję, jestem taka głodna. No tak myślałam, że wrócisz głodna ze szkoły. Pani Gieniu, to ja powinnam pani przygotować obiad. Przecież to mama miała gotować, ale ona się nie wywiązuje z obowiązków. Pani powinna odpoczywać. Och, przestań. Lubię gotować, ale nie lubię jeść sama, dlatego czekałam, aż wrócisz ze szkoły. Bardzo mi miło, dziękuję. Pachnie cudownie. Werka, muszę ci coś powiedzieć. Tak? Twoja mama nie zapłaciła za mieszkanie, nie wywiązała się też z obowiązków, dlatego powiedziałam jej, że was stąd wyrzucę. O, rozumiem. No trudno. No wiem, no przecież mama powinna płacić. Ale nie, no właśnie dlatego ci o tym mówię. W razie czego, żebyś się nie denerwowała. Ciebie nigdy bym stąd nie wyrzuciła, ale jej nie znoszę, nie będę kłamać. No ale jak ona będzie musiała się wyprowadzić, to ja też, pani Gieniu. Na pewno do tego nie dopuszczę. Ty zostaniesz ze mną. Ach, jest pani dla mnie taka dobra. Oj, Werka, Werka, ja bym wolała, żebyś ty mówiła do mnie babciu, a nie proszę pani. Słucham? Naprawdę? Tak, traktuję cię jak swoją wnusię i bardzo cię kocham, jesteś mi bliska. Ojej, pani mi też dziękuję za te słowa. To bardzo miłe, pani Gieniu. Babciu Gieniu, a nie pani. Dobrze, babciu, będę tak mówić. Dziękuję. Nie ma za co, a teraz siadaj, bo ja też umieram z głodu. Och, muszę coś zjeść, jestem taka głodna. <laughs> Dziękuję. Kochanie, no już, przestań się martwić, wszystko będzie dobrze. No nie wiem, czy będzie dobrze, ona będzie tu ciągle przyłazić. Heja, mamo, kto będzie przyłazić? Angela, znowu tutaj była. O, niby po co? No jak to po co? Po pieniądze, jak to Angela. Po nic innego tu nie przyłazi, nigdy nas nie odwiedzała, a teraz wpada niezapowiedzianie i żąda kasy. Mamo, muszę ci o czymś powiedzieć. Ciocia Angela spotkała się z Marcinem. Co? Niby po co? No właśnie nie wiem. O nie, tylko nie to. Na pewno coś razem kombinują. No na pewno, ale nie mam pojęcia co. Może Wera się dowie. Och, mam już tego wszystkiego dosyć. Mamusiu, nie smuć się. Weronika kazała cię ucałować i uściskać. No muszę do niej zadzwonić. Może jak z nią porozmawiam, to poprawi mi się humor?
No, jak było w szkole? Super! Panie Kaziu, Weronika dostała szóstkę z języka polskiego za ten wiersz, który napisała na konkurs. Zajęła co prawda piąte miejsce, ale bardzo się postarała. Nauczyciele ją chwalą. No to super, jestem z niej dumny. Też muszę z nią pogadać, chociaż przez telefon. Przecież spotkamy się z nią w sądzie w przyszłym tygodniu. No tak, ale to nie jest miłe miejsce na spotkanie. O, wróciłaś, mamo. Chyba powinniśmy porozmawiać. A ty, widzę, zajmujesz się tym, czym powinnaś. Bardzo dobrze, brawo. Przy odkurzaczu jest twoje miejsce. Tak? Po co się spotkałaś z Marcinem? Wszystko wiem. Po co go mieszasz w nasze sprawy? Nie miałam wyjścia, musiałam się z nim spotkać. Niby po co? Mów! Nic ci nie powiem. Nie będę z tobą rozmawiała na takie poważne tematy. Tak? To ja mu powiem, żeby się z tobą więcej nie spotykał i zobaczymy, kogo posłucha. Nie działaj przeciwko mnie, bo i ja zadziałam przeciwko tobie, moja droga. Nie chcę, żebyś się spotykała z moim byłym. A ja nie chcę rozmawiać z tobą na ten temat. Marcin to fantastyczny chłopak. Dziwię się, że z nim zerwałaś. On jest młodszy od ciebie. Spotykasz się z nim na randki? To nie jest głupi pomysł. Może powinnam się z nim spotkać właśnie na randkę. <laughs> Kochani, czekam na wasze komentarze oraz łapki w górę pod tym odcinkiem oraz pod innymi filmikami na kanale Bajolanki. A jeśli bardzo lubicie moje historyjki, to zapraszam Was również na kanał Topik i Topcia. Tam też czekają na Was nowe historyjki Toca Boca. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Pa!